Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Dziś zanurzamy się w świat, który no, sporo emocji i pytań, świat przedłużanych włosów. Ciągle słyszymy te terminy, wiesz, włosy dziewicze czy słowiańskie, ale co one tak naprawdę oznaczają?
Mhm.
Czy to zawsze jest gwarancja jakości? Wiemy, że w Polsce przedłużanie włosów jest, no, niezwykle popularne. Może właśnie dlatego, że wiele osób, no cóż, boryka się z naturalnie cienkimi włosami.
Tak, albo zniszczonymi.
Albo takimi, które trochę ucierpiały przez częste farbowanie, rozjaśnianie. No, czasem genetyka po prostu nie pomaga, prawda?
Dokładnie, dlatego dziś naszym celem jest e, przyjrzenie się faktom. Rozłożymy na czynniki pierwsze pochodzenie tych włosów dostępnych na rynku, wyjaśnimy różnice w ich strukturze, które są, no, absolutnie kluczowe.
I ten mit włosów dziewiczych.
Tak. Zdemaskujemy też mit włosów dziewiczych, czy one faktycznie są najlepsze, i dotkniemy tej fascynującej kwestii, dlaczego naturalny platynowy blond jest aż tak rzadki. Okej, nasza misja jest prosta. Oddzielić te marketingowe chwyty od, no, twardych faktów. Chcemy dostarczyć wiedzy, która pozwoli zrozumieć, co naprawdę decyduje o jakości przedłużanych włosów, tak żeby każdy mógł podjąć, wiesz, świadomą decyzję.
Mhm. No dobrze, rozpakujmy to. Zacznijmy może od samego początku. Skąd właściwie biorą się te wszystkie włosy? Czy ta etykieta słowiańskie oznacza, że one pochodzą głównie ze wschodniej Europy?
Wiesz co? To jest jedno z najczęstszych i chyba najbardziej mylących przekonań. Rzeczywistość jest yy, bardziej złożona. Ogromna większość włosów na globalnym rynku pochodzi z Indii.
Z Indii.
Tak. Są to często tak zwane włosy świątynne, czyli włosy dobrowolnie ofiarowane przez wiernych w świątyniach, wiesz, podczas religijnych rytuałów. To jest naprawdę potężne źródło.
Aha, czyli niekoniecznie ze wschodniej Europy, mimo tej nazwy słowiańskie.
Dokładnie. Poza Indiami znaczące ilości pochodzą też z innych krajów azjatyckich – Chiny, Wietnam, Mjanma. Owszem, istnieją też skupy w Europie Wschodniej, na Ukrainie, w Rosji, Mołdawii czy Rumunii.
Ale to mniejszy udział.
Tak, ich udział w rynku jest mniejszy niż ten azjatycki. A włosy pochodzące tak stricte z Europy Zachodniej to naprawdę niewielki procent całości.
Więc ten termin włosy słowiańskie to bardziej jakby opis cech, a nie pochodzenia geograficznego.
Precyzyjnie tak. To jest termin handlowy, czysto marketingowy. Firmy używają go, żeby opisać pożądaną strukturę włosa. Zazwyczaj jaśniejszego, cienkiego, miękkiego w dotyku. Takiego, który by pasował do naszej urody. Tak. Takiego, który teoretycznie najlepiej pasuje do typowej urody środkowoeuropejskiej. Ale te włosy wcale nie muszą pochodzić od Słowianek, mogą być po prostu odpowiednio wyselekcjonowane i przygotowane włosy z Azji czy Indii.
A jakie są te fundamentalne różnice w strukturze włosów z różnych regionów? Bo to chyba jest klucz do tego, czy będą pasować do naszych naturalnych włosów, prawda?
Zdecydowanie.
Włosy azjatyckie, mówimy tu o chińskich czy wietnamskich, są z natury bardzo grube, często proste, sztywne i niezwykle ciemne, no prawie czarne. Mają też zazwyczaj niską porowatość, co znaczy, że ich łuski ściśle przylegają.
Czyli żeby sprostać oczekiwaniom tutaj, w Europie, muszą przejść jakąś chemię,
Muszą często przechodzić intensywne procesy chemiczne, żeby uzyskać jaśniejsze kolory.
głównie rozjaśnianie, tak?
Tak, przede wszystkim rozjaśnianie, ale też procesy, które mają na celu zmiękczenie ich struktury, nadanie im delikatności. Natomiast włosy europejskie, te faktycznie zebrane w Europie,
Te prawdziwie europejskie.
tak, są naturalnie cieńsze, bardziej miękkie, często delikatnie falowane i mają szerszą gamę kolorystyczną, w tym jaśniejsze odcienie. Bywają też bardziej porowate.
I to ma znaczenie, bo szukamy czegoś, co będzie wyglądać naturalnie z naszymi włosami, które, no, jak już mówiliśmy, w Polsce często bywają cieńsze, delikatniejsze.
Właśnie. Dopasowanie struktury jest kluczowe dla naturalnego efektu. Absolutnie. Dobrze, to przejdźmy teraz do kolejnego takiego magicznego terminu. Włosy dziewicze, czyli virgin hair. Co to dokładnie oznacza? Bo to brzmi jak, no wiesz, absolutny szczyt jakości.
No, brzmi. Dziewicze oznacza, że włosy nigdy nie były poddawane żadnej obróbce chemicznej. Czyli nie były farbowane, rozjaśniane, nie miały trwałej ondulacji ani chemicznego prostowania.
Ale, ale tu trzeba być ostrożnym.
Czyli to nie zawsze jest ten święty graal.
No właśnie, niekoniecznie. To nie zawsze jest święty graal przedłużania. Po pierwsze, włosy, tak samo jak skóra, naturalnie się starzeją. Nawet te nigdy nie traktowane chemią z wiekiem mogą stać się bardziej suche, mniej elastyczne, bardziej podatne na uszkodzenia.
Czyli samo to, że są dziewicze, nie gwarantuje, że będą w idealnej kondycji.
Niekoniecznie. Poza tym warto wiedzieć, skąd takie włosy najczęściej pochodzą. Duża część tych dostępnych na rynku włosów określanych jako dziewicze to są włosy pochodzące ze skupów włosów dziecięcych.
Dziecięcych?
Tak, na przykład obcinanych tradycyjnie po pierwszej komunii świętej, albo od bardzo młodych dziewcząt, które decydują się ściąć swoje długie, niefarbowane włosy.
A włosy dorosłych kobiet rzadziej się kwalifikują?
Znacznie, znacznie rzadziej. No pomyślmy. Większość dorosłych osób w pewnym momencie życia eksperymentowała z kolorem, ze stylizacją na gorąco czy innymi zabiegami. Znalezienie dorosłej kobiety, która przez lata zapuszczała włosy, nigdy ich nie farbując i minimalnie stylizując termicznie, to jest naprawdę trudne.
Czyli dziewicze niekoniecznie znaczy najlepsze dla mnie. Mimo tej całej otoczki ekskluzywności, wysokiej ceny.
Nie zawsze.
Po pierwsze, właśnie cena. Włosy dziewicze są z reguły znacznie droższe. Ze względu na tę rzekomą jakość, rzadkość, potencjalną trwałość. To może być istotna bariera, zwłaszcza jeśli ktoś ma, no, ograniczony budżet albo planuje nosić przedłużenia tylko przez krótki czas.
A co z kolorem? Bo wspominałeś, że głównie ciemne.
No właśnie, to jest drugi ważny punkt. Ograniczenia kolorystyczne. Naturalne włosy dziewicze występują głównie w odcieniach brązu i czerni. Znalezienie naturalnego dziewiczego blondu jest ekstremalnie trudne.
A rudy?
A rudego praktycznie niemożliwe w komercyjnej skali. Więc jeśli ktoś marzy o konkretnym odcieniu, zwłaszcza jasnym, to często lepszym i bardziej przewidywalnym wyborem będą po prostu wysokiej jakości włosy Remi, które zostały profesjonalnie pofarbowane.
Czyli płacimy premium za coś, co może nie być najlepszym dopasowaniem kolorystycznym, albo nawet jakościowym, jeśli nie zwrócimy uwagi na inne czynniki.
Dokładnie. I po trzecie, nawet włosy dziewicze mogą mieć różną kondycję. Wiesz, wpływ ma genetyka dawczyni, jej dieta, ekspozycja na słońce, sposób pielęgnacji, nawet uszkodzenia mechaniczne. Co więcej, jest jeszcze wyższa kategoria, tak zwane raw hair,
Raw hair, co to takiego?
czyli włosy surowe. One nie były poddane nawet obróbce parą wodną, żeby nadać im teksturę, na przykład fale. Są jeszcze droższe i jeszcze trudniej dostępne niż typowe virgin hair.
Tutaj robi się naprawdę ciekawie. Skoro te naturalne, dziewicze blondy są tak rzadkie, a rynek jest wręcz, no, zalany blond włosami do przedłużania, to skąd one się biorą?
To jest doskonałe pytanie, które prowadzi nas do fascynujących faktów. Otóż naturalny, genetyczny blond występuje tylko u około dwóch procent populacji świata.
Tylko dwa procent? Tak.
A jeśli mówimy o tym najjaśniejszym, platynowym blondzie, takim niemal białym, to odsetek spada do mniej niż zero przecinek dwa procent ludzi na Ziemi.
Niesamowicie mało. Gdzie jest ich najwięcej? W Skandynawii.
Dokładnie. Największa koncentracja naturalnych blondynów i blondynek występuje w krajach skandynawskich – Szwecja, Norwegia, Finlandia. Genetycznie za jasny kolor włosów odpowiada bardzo mała ilość tego ciemnego pigmentu, eumelaniny. To jest powiązane z mutacją genu K I T L G, która pojawiła się w populacjach europejskich jakieś siedemnaście tysięcy lat temu.
I ta mutacja była korzystna. Ewolucyjnie.
Uważa się, że tak. Szczególnie w rejonach o małym nasłonecznieniu, jak właśnie północna Europa. Jaśniejsza pigmentacja skóry i włosów ułatwia syntezę witaminy D pod wpływem światła słonecznego, co jest kluczowe dla zdrowia kości. To taka ewolucyjna adaptacja.
Czyli Ogromna większość blondów, które widzimy w salonach oferujących przedłużania, musiała przejść jakąś formę rozjaśniania.
Zdecydowanie tak. Ogromna większość blond włosów do przedłużania to są włosy, które oryginalnie były ciemniejsze, często brązowe, czasem nawet ciemnobrązowe i zostały poddane procesowi dekoloryzacji, a potem tonowania do pożądanego odcienia blondu, czy to popielatego, miodowego, czy platynowego.
I tu znów wracamy do tego samego wniosku, że ważniejsza od etykietki dziewicze może być jakość samego włosa bazowego i profesjonalizm tego procesu chemicznego.
Dokładnie. Wysokiej jakości włosy Remi, nawet jeśli zostały profesjonalnie rozjaśnione i pofarbowane, mogą być znacznie lepszym wyborem niż powiedzmy źle dobrane albo słabej jakości włosy dziewice. Kluczowe jest, jak ten proces został przeprowadzony i jaka była jakość surowca na starcie.
No dobrze, skoro już wiemy, że ta słowiańskość to często marketing, a dziewiczość ma swoje no, ograniczenia, to na co w takim razie naprawdę zwracać uwagę przy wyborze włosów? Co decyduje o tym, że będą dobrej jakości i będą się dobrze nosić?
Są dwie absolutnie kluczowe kwestie, o których często się zapomina, a które mają fundamentalne znaczenie. Po pierwsze, czy włosy są remi, a po drugie, jaka jest ich porowatość.
Remi.
Zacznijmy od remi.
Remi to słowo pojawia się często przy tych droższych włosach, co ono oznacza tak w praktyce.
Włosy remi to są takie, w których wszystkie łuski włosowe są ułożone w jednym naturalnym kierunku, od nasady aż po same końce, tak jak rosną na głowie.
Czyli są zbierane w specjalny sposób?
Tak, proces pozyskiwania włosów remi wymaga starannego zbierania i zachowania tego kierunku. Najczęściej włosy są ścinane bezpośrednio z kucyka albo z warkocza i od razu zabezpieczane, żeby ten kierunek zachować.
A brak tego ułożenia, czyli te włosy non-remi, to jest prosta droga do kołtunów, prawda?
Dokładnie. Włosy non-remi to często włosy zbierane luzem, na przykład z podłog w punktach skupu, ze szczotek. Yy, no, różnie. W takiej masie łuski włosów są skierowane w różnych kierunkach.
I co wtedy?
No i wtedy, kiedy takie włosy są myte albo czesane, te nierówno ułożone łuski zaczynają o siebie haczyć, jak rzepy. To prowadzi do nieustannego plątania, kołtunienia, filcowania się włosów. To jest główna przyczyna problemów z tymi tańszymi przedłużeniami, które po kilku myciach stają się jednym wielkim, trudnym do opanowania kołtunem. Dlatego jakość remi to jest absolutny podstawowy wymóg.
Rozumiem. A ten drugi czynnik, mówiłeś o porowatości.
Tak, porowatość to jest cecha, która opisuje, jak bardzo rozchylone są łuski włosa. Mamy włosy niskoporowate, one są gładkie, śliśniące, ich łuski ściśle przylegają do kory włosa.
A inne?
Są też włosy średnioporowate i wysokoporowate. Te ostatnie są często bardziej matowe, takie trochę szorstkie w dotyku. Ich łuski mocno odstają, przez co łatwo chłoną wilgoć, ale też niestety szybko ją tracą.
I dlaczego dopasowanie tej porowatości jest tak ważne przy przedłużaniu?
Ponieważ kluczem do naturalnego wyglądu i komfortu noszenia jest dopasowanie struktury włosów doczepianych do struktury naszych własnych, naturalnych włosów.
I tu wracamy do kwestii dopasowania, na przykład dla włosów Polek, które często są właśnie delikatniejsze, może rozjaśniane, czyli potencjalnie bardziej porowate. Potrzebujemy wtedy czegoś o podobnej strukturze, a nie tych ciężkich, gładkich włosów azjatyckich o niskiej porowatości.
Właśnie o to chodzi. Jeśli ktoś ma włosy naturalnie cienkie, delikatne, być może wysokoporowate, co często zdarza się przy włosach typu słowiańskiego, a zwłaszcza tych poddawanych zabiegom chemicznym jak rozjaśnianie, to doczepienie grubych, ciężkich, niskoporowatych włosów azjatyckich da nienaturalny efekt, taki trochę hełm.
Będą się inaczej układać.
Tak, włosy będą się inaczej układać, inaczej reagować na wilgoć, mogą też nadmiernie obciążać naturalne cebulki.
Czyli lepiej szukać włosów doczepianych o zbliżonej porowatości do naszych.
Zdecydowanie. Dopasowanie porowatości, porowate do porowatych, niskoporowate do niskoporowatych jest często znacznie ważniejszym kryterium wyboru niż kraj pochodzenia czy nawet ta etykietka Virgin. To daje bardziej spójny, naturalny wygląd, ułatwia codzienną stylizację i sprawia, że włosy lepiej, no, współpracują z naszymi naturalnymi.
Poruszyliśmy wcześniej temat trwałości, wspominając o włosach dziewiczych. Krąży taki mit, że najlepsze włosy można nosić nawet cztery pięć lat. Czy to jest w ogóle realne przy takim ciągłym noszeniu?
Wiesz co, w praktyce jest to niezwykle rzadkie i bardzo trudne do osiągnięcia. Trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, każda metoda przedłużania, czy to keratynowa, na ringi, czy taśmowa.
Wymaga poprawek.
Tak, wiąże się z koniecznością regularnego zdejmowania i ponownego zakładania pasemek co kilka miesięcy, jak rosną naturalne włosy. Każdy taki proces to jest pewne obciążenie dla włosów doczepianych. Część może się wykruszyć przy zdejmowaniu łączeń, część może zostać minimalnie skrócona przy odświeżaniu końcówek.
No i do tego dochodzi codzienne użytkowanie, mycie, czesanie, stylizacja.
Oczywiście. Włosy niszczą się też mechanicznie od ciepła suszarki, prostownicy, lokówki, od tarcia o ubrania, o poduszkę, a nawet od codziennego szczotkowania. To jest naturalne, że z czasem włosy doczepiane tracą na długości i gęstości.
Więc realnie mówimy raczej o roku, może półtora, dwóch latach przy naprawdę dobrej pielęgnacji i pewnie konieczności uzupełniania części pasemek nowymi po drodze.
Tak, to jest znacznie bardziej realistyczny scenariusz dla większości użytkowniczek, nawet przy włosach bardzo wysokiej jakości. Ten mit cztery pięć lat przy ciągłym noszeniu, z regularnym zdejmowaniem i zakładaniem, to jest po prostu marketingowa obietnica, która rzadko znajduje pokrycie w rzeczywistości.
A rozjaśnianie jeszcze skraca ten czas.
Zdecydowanie. Jeśli włosy były rozjaśniane, nawet profesjonalnie, to ich żywotność jest krótsza.
Proces rozjaśniania, nawet ten delikatny, narusza strukturę włosa, otwiera łuskę. To czyni go bardziej podatnym na uszkodzenia, matowienie i łamliwość.
I jakie są zatem takie konkretne, praktyczne sygnały, że mamy do czynienia z dobrymi włosami? Na co zwrócić uwagę przy zakupie albo już w salonie u fryzjera, jak dostajemy te pasma do ręki?
Jest kilka rzeczy, które można sprawdzić organoleptycznie, czyli zmysłami. Po pierwsze, dotyk. Dobrej jakości włosy powinny być miękkie, gładkie, takie jedwabiste w dotyku. Powinny łatwo ślizgać się między palcami.
Nie szorstkie.
Nie powinny być szorstkie ani nadmiernie sztywne. Po drugie, zapach. Włosy nie powinny mieć wyczuwalnego chemicznego zapachu. Taki zapach mógłby świadczyć o agresywnym przetwarzaniu albo, co gorsza, maskowaniu złej jakości silikonami.
A co z reakcją na wodę i samym wyglądem? Połysk?
To jest kolejny ważny test. Po zmoczeniu dobre włosy zachowują swoją strukturę. Nie stają się nadmiernie elastyczne, takie gumowe, ani nie zaczynają się od razu plątać. A po wysuszeniu, najlepiej naturalnym, nie powinny się nadmiernie puszyć, filcować, ani stawać się twarde jak druty.
A połysk? Sztuczny czy naturalny?
Powinny mieć naturalny, zdrowy połysk, a nie taki sztuczny lustrzany blask. Ten często jest efektem nałożenia warstwy silikonu, który po prostu zmyje się po kilku myciach, odsłaniając prawdziwą, często słabą kondycję włosów. Warto też przyjrzeć się końcówkom. Powinny być zdrowe, zwarte, a nie rozdwojone, przerzedzone czy wyraźnie zniszczone na dużej długości. Czyli znów wracamy do tej kombinacji. Jakość remy plus brak agresywnej chemii, zwłaszcza dekoloryzacji, jako taki fundament dobrych włosów.
Tak, to są absolutne podstawy. One przekładają się na długowieczność, komfort noszenia i naturalny wygląd. Dobrej jakości surowiec, czyli remy, i jak najmniej inwazyjne przetwarzania to jest przepis na udane przedłużenie.
Więc podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, co jest najważniejsze do zapamiętania dla kogoś, kto myśli o przedłużaniu? Po pierwsze, te nazwy marketingowe typu słowiańskie.
Często opisują strukturę, nie pochodzenie. Dokładnie. A po drugie, te dziewicze włosy, choć brzmią tak ekskluzywnie, mają swoje ograniczenia. Cenę, dostępność kolorów, no i potencjalne starzenie się. Nie zawsze są najlepszym czy jedynym wyborem wysokiej jakości. Dokładnie. Pochodzenie geograficzne jest mniej istotne niż te dwa kluczowe czynniki techniczne. Czy włosy są remi, czyli czy mają prawidłowo ułożone łuski, co zapobiega plątaniu, i porowatość.
I czy ich porowatość jest dobrze dopasowana do naszych naturalnych włosów, co zapewnia spójny i naturalny wygląd.
No i pamiętajmy o tym, blond naturalny, platynowy to prawdziwy unikat. Większość blondów na rynku przeszła proces koloryzacji, a trwałość cztery pięć lat to raczej mit.
To wszystko prowadzi nas do takiego ważnego pytania, nad którym chyba warto się zastanowić. Czy my naprawdę potrzebujemy włosów z etykietką dziewicze?
Czy może po prostu zdrowych, zadbanych, dobrze dobranych strukturalnie i, jeśli to konieczne, dla uzyskania pożądanego efektu profesjonalnie przetworzonych włosów.
Czyli krytyczne myślenie.
Tak, najważniejsze wydaje się krytyczne myślenie, umiejętność zadawania pytań specjalistom i oceny tej realnej jakości produktu, a nie tylko taka ślepa wiara w chwytliwe etykiety i marketingowe obietnice. Na koniec taka myśl do przemyślenia dla naszych słuchaczy, która świetnie podsumowuje to, o czym mówiliśmy, zaczerpnięta z jednego z naszych źródeł. Nie kupujesz geografii, kupujesz jakość i wiedzę, która pozwala ci ją rozpoznać. Mocne słowa.
Prawda. Warto zastanowić się, co dla każdego indywidualnie oznacza ta jakość i czego naprawdę szukamy w przedłużanych włosach, biorąc pod uwagę stan, potrzeby i charakterystykę naszych własnych naturalnych włosów. Dziękujemy za wspólną analizę.
Dziękujemy.